Witam serdecznie bliźnięta, wróżka Sikora. Zapraszam Was na czytanie grudniowe. Czytanie grudniowe, sprawdzimy sobie, jakie energie dla bliźniąt mogą się realizować w miesiącu grudniu. Oczywiście wszystkie bliźnięta słoneczne, bliźnięta w różnych aspektach, jakie macie, planetarnych na kole astrologicznym. Oczywiście również zapraszam do oglądania. Jest to czytanie ogólne, więc za każdym razem zaznaczam to, że nie wszystko może z Wami rezonować, nie wszystko może się zgadzać. Jest to pewna ogólna energetyka, jaka może dla bliźniąt pojawiać się w miesiącu grudniu oraz jakie ewentualne porady z tego tytułu mogę tutaj Wam sugerować. Łyczek wody i przechodzę już do czytania. Bardzo proszę o przekaz energetyczny dla bliźniąt na miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Bardzo proszę, grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy, grudzień. Bliźnięta. Z jaką energią bliźnięta wchodzą w grudzień? Czwórka kielichów w odwrocie. Co zostaje za wami? Kapłanka również w odwrocie. Kierunek, w jaki bliźnięta zmierzają. Hu! Hu! A ja zobaczę, czy widać karty. Widać karty. Słuchajcie, no bliźnięta. Co, co na plus, to na pewno wyjście z jakiejś takiej stagnacji, z jakiejś takiej, um, można by, rze- można by rzec, niemocy, bo um, odwrócona czwórka kielichów mówi tak naprawdę o czymś dobrym, czyli o tak jakby zauważeniu tego czwartego kielicha. Um, Myślę, że zostawiacie za sobą pewno, pewne takie rozchwianie, bo kapłanka mówi o, odwrócona mówi o rozchwianiu emocjonalnym. Tutaj jest brak decyzyjności, tutaj jest takie nie wiem, co mam robić, nie wiem, jaki jestem, jaka jestem, nie wiem, co chcę w ogóle, tak jakby tu jest totalne, totalne odcięcie się od swojej wewnętrznej mądrości, od swojej intuicji w ogóle, od jakiegokolwiek prowadzenia w życiu. Generalnie odwrócona kapłanka to nie jest nic dobrego, więc dobrze, że ją zostawiacie za sobą. Tak naprawdę. No i tutaj generalnie pojawia się jakby ta czwarta opcja, ta dobra opcja, to, mm, to coś, co może Was doprowadzić tutaj. E, wiecie, wieży tak naprawdę można się bać, natomiast generalnie wieża jest tak naprawdę czymś dobrym, bo wieża mówi o upadku starych struktur. Wieża w pozycji prostej w ogóle jest tak naprawdę dobrą kartą, bo wieża w pozycji odwróconej to jest powstrzymywanie czegoś, co i tak jest felerne, co i tak powinno się zawalić, co i tak was ogranicza, co i tak nie jest niczym dobrym, ani niczym korzystnym. Wieża to są złe fundamenty. Wieża jest zbudowana na złych fundamentach, więc ona prędzej czy później i tak się zawali, i tak się zapadnie. Więc dobrze jest po prostu zmierzyć się z tym, pozwolić się, po, pozwolić się te, temu, temu zawalić.
To nie są łatwe doświadczenia, ale zmiana tak naprawdę nigdy nie jest łatwa. Zmiana jest często trudna i bolesna. Natomiast myślę, że bliźnięta mają mocną szansę w grudniu znaleźć się w miejscu, w którym przyjdzie do Was coś, co sprawi, że poddacie się tej zmianie, że ta zmiana zacznie się dziać, że to, to, co już powinno upaść, co tak naprawdę Wam nie służy i co tak naprawdę może też wpływać na taki Wasz stan niepewności emocjonalnej, słabości też emocjonalnej, tutaj runie, upadnie. To może być jakiś, jakiś czynnik z zewnątrz, bo czwórka kielichów też mówi o tym, co przychodzi z zewnątrz do nas. To może być jakaś osoba z zewnątrz, to może być też jakaś sytuacja, więc bądźcie uważni, bliźnięta, w tym miesiącu na jakieś sytuacje i kojarzcie je na przykład z sytuacją, w której wy jesteście, czy to, co przychodzi z zewnątrz, może wam jakoś pomóc, może wam w jakiś sposób um, uruchomić tą, no chcia, chciałoby się powiedzieć ten upadek, ale to jest tak naprawdę upadek ku dobremu, upadek ku lepszemu. Natomiast uważajcie na to, żeby nie, um, nie bać się też tego, bo jeżeli będziemy przygotowani na trudne doświadczenie, czy jeżeli będziemy przygotowani na coś, co może zaboleć, może być trudne, może być przykre, to to jest zawsze jakby mniej trudne i przykre, niż jak, jak to nas zaskakuje w ogóle z, totalnie z zewnątrz. Więc generalnie wieża i tak jest z zewnątrz, w sensie wieża i tak się zadziewa. I wieża i tak na nas, to doświadczenie na nas spada jak grom z jasnego nieba. Natomiast w momencie, w którym spodziewamy się, że tak może być i świadomie wejdziemy w tą sytuację i świadomie pozwolimy też temu, wiedząc, że to jest tak naprawdę dla naszego dobra i to jest tak naprawdę po to, żebyśmy zrewidowali te struktury, które były wadliwe, wzmocnili siebie. Tu jest też pokazana szansa na wzmocnienie siebie, bo odwrócona kapłanka jest słaba, to jest słaba energia, to jest energia braku kontaktu ze sobą, braku kontaktu ze swoim sercem yy, i takich, wiecie, nawet depresji, nawet nerwic, jakichś takich naprawdę, kurczę, no ciężkich energii. Yy, więc generalnie, no cóż mogę powiedzieć o tej wieży? No słuchajcie, sami idziecie w tą stronę. Jeżeli jest taka sytuacja, bliźnięta, u Was, że Wy jesteście po prostu w emocjonalnie niepozbierani i emocjonalnie, że tak powiem, yy, jest uszczerbek emocjonalny i nie będziecie w kontakcie z tymi emocjami, to ta wieża tak naprawdę i tak się zadzieje. Wiecie, o co chodzi? O to chodzi w wieży, że ona jakby sytuacja, którą reprezentuje wieża, yy, nie ma, my w żaden sposób nie mamy wpływu na tą sytuację. To po prostu się dzieje. Więc, moi drodzy, lepiej być gotowym. Wyzwanie grudnia dla, yy, Boże, dla strzelca. Dlaczego chciałam powiedzieć strzelca? Strzelca. Jeżeli, bliźnięta, jeżeli macie jakiegoś strzelca w swoim życiu, myślę, że to, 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 że to nie są przypadki. Yy, I nigdy przejęzyczenie nie jest przypadkiem. Jeżeli strzelec, jeżeli strzelec, przy, przyjrzyjcie się po prostu strzelcowi jakiemuś. Yy, może jakiś strzelec pomoże Wam tutaj, podsunie Wam ten kielich, pomoże Wam przejść przez wieżę, ale może jakiś strzelec też się przyczynić do tego, że będzie jeszcze trudniej, więc na strzelca uwaga. Wyzwanie tego tygodnia, Boże, tego miesiąca. Odwrócona szóstka mieczy. Jaka będzie przeszkoda? I co będzie pomagało? He, no bliźnięta, słuchajcie, odwrócona szóstka mieczy to nie jest do końca gotowość na tą zmianę. To nie jest, to nie jest gotowość na tą zmianę. Ja mam wrażenie, że to się będzie działo w grudniu, że Wam się ten świat może nawet walić na głowę i to będzie się działo, ale Wy nie będziecie do końca gotowi, żeby, żeby się z tym zmierzyć, żeby sobie z tym poradzić, ale żeby też być u steru przez cały ten czas. To jest trochę tak, jakbyście byli na wzburzonym morzu i, i sterowali okrętem. Tu jest bardzo ważne, żeby cały czas sterować tym okrętem, żeby nie wypadać z kursu, żeby nie wykolejać się. W tym, ten rydwan w przeszkodzie może mówić tutaj, uważajcie na to, żeby nie wykolejać się, że tak powiem, na wzburzonym morzu emocji. To może dotyczyć wzburzonego morza emocji, ale teraz, jeżeli mamy tutaj rydwan i wieżę i tą szóstkę mieczy, bliźnięta, szczerze i serio, uważajcie na wypadki komunikacyjne, bo to może też o tym mówić w grudniu. Mm. To może być w wyzwaniu po prostu. Jeżeli będziecie brawurowo jeździć, jeżeli będziecie w jakiś sposób ym, nie uważać na drodze, y, albo ym, robić jakieś, nie wiem, podróże. To nie jest może też najlepszy czas na podróże. Ja wiem, że święta i że może część z Was będzie chciało gdzieś jechać albo wyjeżdżać, ale nie wydaje mi się, żeby to był najlepszy pomysł w grudniu, szczerze mówiąc, dla Was, bo wyzwaniem tutaj jest przemieszczanie się. Ewidentnie wyzwaniem jest przemieszczanie się. I pytanie, czy tak naprawdę to wasza, to, to ta wasza chęć przemieszczania się nie skończy się tutaj źle. Yy, może to nie dotyczyć koniecznie wypadku komunikacyjnego, ale może też tak być na przykład, że utkniecie w jakimś miejscu po prostu, bo nie wiem, pandemia się znowu zaostrzy albo coś takiego. Więc generalnie uważajcie, co będzie pomagało, rozważajcie opcje, które macie. Dwójka denarów mówi o wielości opcji, no tutaj w tym wypadku akurat dwóch opcji, ale tu jest takie Rozważanie pozostałych opcji. Tu może być na przykład opcja, że nie wiem, ktoś z zagranicy albo jakaś rodzina za granicą macie albo coś takiego, was zaprasza na święta, wy chcecie jechać na święta, ale to nie jest może najlepsza opcja, więc generalnie zastanawiacie się dwa razy nad tym, czy to może jest w ogóle dobra opcja, czy nie jest, tak jakby e, niepodejmowanie decyzji od razu. Tu jest takie trochę przeciąganie decyzji, takie zastanawianie się dwa razy, trzy razy, cztery razy, pięć razy. Rozważanie tych opcji, jeszcze rozważanie tych opcji. Cały czas takie e, zostawanie w zasadzie na tym tylnym siedzeniu. N- nie bycie bardzo em, takim, nie próbujący też nadawać kierunku, w którym te zmiany mają się zadziać. Bo myślę, że tutaj ta szóstka mieczy mówi o tym, że pewne zmiany muszą się zadziać i pewne struktury muszą upaść, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby bliźnięta pozwoliły losowi się wydarzyć z zaufaniem, że to będzie coś dobrego i nie próbowały desperacko nadawać temu tonu i nie próbowały desperacko kontrolować też tej sytuacji. Tu chodzi o takie pozwolenie sobie na zmianę, ale pozwolenie sobie na to, żeby ktoś inny sterował tą zmianą. Nie wiem, Bóg, siła wyższa, ktokolwiek to jest. Pozwólcie sobie na oddanie lejców sile wyższej po prostu. Po prostu, tak to czuję, no tak to czuję, to to powiem. Pozwólcie sobie nie być decyzyjnymi. Tu jest, co będzie pomagało. Dwójka denarów to nie jest nic innego jak brak decyzji. I myślę, że to jest to, jest to tak naprawdę, o co chodzi. Żeby pozwolić życiu się dziać. Żeby pozwolić tej zmianie się wydarzyć. Bo wiecie, często bliźnięta jest tak, że człowiek jest bardzo przywiązany do tych struktur, w których jest. I wam się może nawet wydawać, tak, tak, ja chcę, żeby stare struktury upadły, tak, ja chcę się uwolnić, chcę zacząć coś nowego, chcę tej, tą czwartą opcję, chcę tą nową opcję, tą nową drogę, chcę się wyrwać z tego w końcu, chcę tej zmiany. A potem, jak przychodzi co do czego i ta zmiana jest naprawdę trudna i bolesna i ta zmiana naprawdę się dzieje, to nie, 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 jednak nie, jednak nie i łapiemy się kurczowo starego. A tutaj właśnie chodzi o to, żeby puścić to. Tak jakby wiecie, po prostu puścić kierownicę i pozwolić zaufać, że to się dzieje po to, żeby było nam lepiej, żeby był ten rozwój, żeby, żebyście jakby stawali się lepszymi ludźmi. Ale no nasze ludzkie mechanizmy blokują tą zmianę.
Blokują tą zmianę i nie pozwalają, więc generalnie myślę, że tutaj chodzi o taką paradoksalnie waszą większą bierność i po prostu pozwolenie temu, żeby, żeby życie się wydarzyło w grudniu. I bycie otwartym na to, co życie przynosi i co życie nam podsuwa. I bo możecie na przykład być uparci, że to ja wyjadę na te święta jednak, nie? Wróżka Sikora mi nie będzie mówić, co ja mam robić, wyjadę na te święta. A na przykład życie wam przyniesie opcję pod tytułem, że nie wiem, jest jakaś, w ogóle pojawi się opcja w miejscu waszego zamieszkania, albo ktoś was zaprosi lokalnie, albo coś, wiecie, tego typu energetyka. Więc bądźcie na to uważni, żeby korzystać też z takich opcji, które po prostu los wam będzie podsuwał, czy życie wam będzie podsuwać. Co nowego wejdzie w życie bliźniąt w grudniu? Bardzo proszę. As kielichów, moi drodzy. To jest y, mo-, po-, ponowne połączenie się ze swoimi emocjami, ze swoim ja, ze swoim, ze swoją intuicją też. Myślę, że tutaj bliźnięta są trochę wytrącone z takiej, zwłaszcza w tej odwróconej kapłance tutaj, bliźnięta zostały wytrącone z łączności ze swoją intuicją i to może właśnie... Yy, to może powodować to, że wy próbujecie kontrolować życie bardzo, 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 bo brakuje tego połączenia z tą intuicją. Natomiast w momencie, w którym wy się połączycie z tą intuicją z powrotem i z tym takim poczuciem prowadzenia i z tym takim poczuciem, że jesteście pod opieką tak naprawdę, yy, wyższego ja, Boga, siły wyższej, czegokolwiek, cokolwiek to jest losu życia, z tym zaufaniem, to w momencie, w którym mamy połączenie z tym, z tym sercem, które nas prowadzi, nie potrzebujemy aż tak bardzo kontrolować sytuacji i pozwalamy na te trudne doświadczenia, pozwalamy tej wieży upadać, bo mamy w sobie wiarę, bo mamy w sobie y, zaufanie też. As kielichów o tym mówi. To jest zaufanie do życia, zaufanie do losu. Ja nie mówię narażać się celowo na jakieś, wiecie, wypadki czy jakieś takie rzeczy. Nie, tutaj w ogóle totalnie nie o to chodzi. Tu chodzi o to, żeby pozwolić sobie przeżyć trudne doświadczenia, których chcecie może uniknąć, z zaufaniem, że to tak naprawdę przyniesie wam coś dobrego, że może tak miało być. Wiecie, to jest nawet taka prozaiczna sytuacja typu, nie wiem, macie jakieś plany i zamkną wam granice i wy za wszelką cenę jednak chcecie w tym rydwanie po prostu tym rydwanem jechać i w ogóle. A jak poczekacie trochę, po-, rozważycie inne opcje, podejmiecie taką decyzję, że po prostu poczekacie. Mimo że to nie jest łatwe, to nie jest fajne, to nie jest przyjemne i jakby wkurzacie się i czujecie frustrację i inne emocje takie nieprzyjemne, niefajne i generalnie wiadomo, To w zaufaniu, w zaufaniu do tego, że widocznie tak miało być, że jest jakaś inna droga, jest jakieś inne miejsce, w którym ja teraz powinienem być, to wszystko się ułoży. Ja wiem, że to jest truizm, że wszystko się ułoży, ale generalnie o to tu trochę chodzi. O taki reconnect ze swoim sercem, ze swoją intuicją i z tym poczuciem takiego bycia prowadzonym po prostu. Odnowienie swojej relacji z zaufaniem do życia w wielkim skrócie w grudniu, moi drodzy. Wynik grudnia dla bliźniąt, bardzo proszę. Energia, z jaką bliźnięta wychodzą z grudnia. Mamy tutaj ósemkę monet, czyli w zasadzie dosyć praktyczna energia. Dosyć praktyczna energia, która uziemia. Myślę, że to jest takie, takie, takie nawołanie dla bliźniąt, że tak naprawdę nie macie się czego bać, bo jakby nie było, to staniecie na nogi i wypracujecie sobie rozwiązanie, wypracujecie sobie nowe, jakby, tak jakby, nie, może nie, że nowe, ale chodzi mi o taką, o coś takiego, że macie fach w ręku. I to jakby ta ósemka denarów mówi konkret, w konkrecie o fachu w ręku, natomiast myślę, że tu chodzi o taki fach w ręku poradzenia sobie w życiu, nawet po trudnych doświadczeniach z wieżą, nawet po konieczności zaufania losowi, gdzie wy nie chcecie ufać losowi, bo wy chcecie mieć pełną kontrolę i tak dalej. Pamiętajcie o tym, że macie fach w ręku do tego, żeby to życie wykuwać tak, jak chcecie. I, i zadbać o siebie, i załatwić. Tu jest taki praktyczny zmysł. Tu jest taki praktyczny zmysł, który nawet na zgliszczach tej wieży po prostu wy weźmiecie i będziecie układać te klocki od nowa. One się wam rozpadną, a wy weź-, jakby potraficie to zrobić. Tu chodzi o taki praktyczny zmysł. Więc wydaje mi się, że kwestia lęku przed oddaniem się w ręce losu yy, może być załagodzona faktem, że pamiętacie o tym cały czas, że macie fach w ręku i że macie zdolności, i że macie zdolność praktycznego myślenia, macie zdolność uziemienia się, macie taki ogar do załatwienia spraw, do jakby e, no po prostu ogarnięcia tego, co trzeba będzie ogarnąć po tej, po tej wieży tutaj. Więc generalnie myślę, że bliźnięta wychodzą ob- obronną ręką z tego grudnia, mimo że naprawdę te doświadczenia mogą nie być łatwe. Jaka rada dla bliźniąt?
Piątka kielichów bliźnięta. Te doświadczenia mogą nie być łatwe i nie będą łatwe. Ale pamiętajcie, że każde trudne doświadczenie, którego doświadczacie, jest do przejścia, jest do przeżycia. Strata, żal, smutek, jakieś zawalenie się czegoś, bo to może mówić autentycznie o zawaleniu się czegoś, o jakimś trudnym doświadczeniu. To jest wpisane w nasze życie zawsze. I będzie się wiązało z jakimś, z jakimiś łzami, z jakimś trudnym doświadczeniem, ale podniesiecie się z tego. Po wieży wschodzi słońce, mamy kartę gwiazdy. Po piątce kielichów jest szóstka kielichów, czyli zwycięstwo. Takie są cykle życia. Są rzeczy trudne, są rzeczy lepsze, są rzeczy trudne, są rzeczy lepsze, ale nie próbujcie zanadto kontrolować tego. Pamiętajcie o tym tutaj, że poradzicie sobie w każdej sytuacji i też poradzicie sobie w tej sytuacji, w której trzeba będzie coś opłakać, trzeba będzie coś pożegnać i będą trudne, bolesne emocje. To może mówić o stracie, to może mówić o wypadku, to może mówić o jakichś przykrych, trudnych doświadczeniach. Ale każde trudne doświadczenie jest budujące i jest wzmacniające, jeżeli podejdziemy do tego praktycznie, jeżeli podejdziemy do tego z zaufaniem do życia po prostu. Słowo końcowe dla bliźniąt, bardzo proszę, na grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Król kielichów bliźnięta. No, po raz kolejny tutaj jest po-, pokazana taki emotional management, czyli zarządzanie swoimi emocjami, czyli pamiętanie o tym, że jesteście władcami swoich emocji i przy zaufaniu do życia, do losu, do jakichkolwiek sytuacji, które mogłyby się wydarzać, kont- jedyna kontrola czasami, jaką, jaką macie, jaką możecie mieć w momencie, w którym odpuszczacie kontrolę i pozwalacie życiu się dziać, to jedyna kontrola, jaką macie, to jest kontrola nad własnymi emocjami i nad sobą i nad tym, jak podejdziecie do pewnych rzeczy i w jaki sposób przeżyjecie pewne rzeczy. Bo piątka kielichów to jest ciężkie przeżywanie, to jest przeżywanie trudnych rzeczy i trudnych emocji. Natomiast król kielichów radzi sobie z każdymi emocjami. On sobie radzi z tymi lekkimi, przyjemnymi emocjami, miłymi, tutaj reprezentowanymi przez ten statek z tymi białymi żaglami, ale on też radzi sobie z tymi ciemnymi emocjami, które tutaj są pokazane w tym wzburzonym morzu. On to wszystko mieści w sobie. On kontroluje swoje emocje. Życia się nie da kontrolować. Czasami życie nam przynosi wieżę, wiecie o co chodzi. I życia się, i, i tej wieży się nie da kontrolować. I wy próbując w tym rydwanie ją kontrolować, polegniecie. Polegniecie.
Ale możecie kontrolować swoje emocje i przede wszystkim możecie po, po, kontrolować to, w jaki sposób podchodzicie do tych trudnych emocji i do tych trudnych przeżyć. I to sprawi, że wzrastacie i to sprawi, że nabieracie zaufania do siebie i nabieracie zaufania, że tutaj poradzicie sobie ze wszystkim, bo podchodzicie do emocji i do jakby przeżywania tych sytuacji w taki praktyczny sposób, na zasadzie okej, jest mi smutno, jest mi ciężko, teraz płaczę, ale nie, nie, jakby nie tonę w tym. Nie tonę w tym. Szóstka mieczy też nie tonie w tym. Odwrócona kapłanka tonie, ale odwróconą kapłankę kończymy. Zostawiamy za sobą, nie ma jej, poza kadrem. Pamiętajcie, bliźnięta, emotional management, you got this. To może nie być łatwy miesiąc, naprawdę może nie być, yy, ale miejcie zaufanie, miejcie zaufanie do losu, miejcie zaufanie przede wszystkim też do samych siebie i do swojej emocjonalności i do swojej możliwości zarządzania emocjami. I będzie wszystko dobrze. A jak coś, zapraszam na czytania prywatne. Pozdrawiam.